No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny przy okazji kolejnej recenzji. Tym razem opowiem Wam, jak widzicie zresztą sami zapewne, o samochodzie, jakim jest Hyundai i trzydzieści. Samochód, którym przerobiłem przeszło sześćset kilometrów, w związku z tym nazbierało się już trochę rzeczy do powiedzenia, aczkolwiek tym razem wybaczcie, ale większość samochodu, ponieważ pizga złem. Yy, zatem co, no standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam.
To zgodnie z nową świecką tradycją, najpierw bełkot techniczny z ujęciami w tle, a później sporo faktów z auta. Testowany samochód to oczywiście Hyundai i trzydzieści Wagon, rocznik dwa tysiące dziewiętnasty, z silnikiem jeden cztery M P I bez doładowania, który osiąga niezbyt imponującą moc stu koni mechanicznych przy sześciu tysiącach obrotów i generuje całe sto trzydzieści cztery niutony przy czterech tysiącach obrotów. A że auto ma gabaryt i wagę w okolicy tysiąca stu dziewięćdziesięciu kilogramów, to napędza się mizernie. W specyfikacji podane jest przyspieszenie do stu na poziomie dwunastu i dziewięć sekundy. I o ile w większości przypadków do tej pory biłem te wskazania mniej lub bardziej w przypadku innych samochodów, o tyle w tym wypadku czego bym nie robił, to i tak mój najlepszy czas wynosił piętnaście i jeden sekundy. Ale miałem wrażenie, że auto na tempomacie przyspiesza lepiej, a co za tym idzie, mógł to być problem z tym, że gaz w nie nie dawał stu procent otwarcia przepustnicy. Maksymalnie auto leci ponoć sto osiemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Bagażnik mieści sześćset dwa litry z rozłożonymi kanapami i aż tysiąc sześćset pięćdziesiąt litrów bez. Zbiornik paliwa ma pięćdziesiąt litrów, a auto samo z siebie dźwignie dodatkowe pół tony plus pięćdziesiąt kilogramów. Samochód trafił do mnie do testów z wyposażeniem Bieda Edition A K Classic Plus. I choć w standardzie mamy system kontroli pojazdu, trakcji i stabilizacji, A B S, E S C, V S M oraz H A K, a do tego asystenta pasa, autonomiczne hamowanie, system kontroli poziomu uwagi kierowców, czujniki ciśnienia w oponach i tempomat, to jednak auto w środku wygląda raczej biednie za sprawą deski rozdzielczej, która w tej wersji wygląda zwyczajnie słabo. Auto w podstawowej wersji wyposażenia w momencie powstawania tej recenzji było warte sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta złotych. W tym aucie z dodatków jest pakiet biznes oraz L E D, które podnoszą wartość pojazdu do sześćdziesięciu czterech tysięcy siedmiuset złotych i w sumie warto te dodatki mieć. A teraz przejdźmy do pełnej recenzji.
Dobra, zanim schowam się do nagrzanego ciepełka, to powiem Wam tak. Jeśli chodzi o linię tego auta, jeśli chodzi o jego wygląd, to raz, że fajny kolor, a dwa, że wygląda naprawdę całkiem spoko. Mamy tutaj mm, wagona. Jest spory, aczkolwiek odczuwalnie mniejszy od i czterdzieści, którego miałem wcześniej. Można powiedzieć, że linia świateł jest bardzo sympatyczna. Samochód wygląda na dosyć opływowy, ma całkiem spoko felę, ładne światła z tyłu. Jego linia jest po prostu taka ani jakoś przesadnie klasyczna, ani jakoś przesadnie przekombinowana.
No i mamy bardzo dużo przestrzeni w bagażu, a także sporo miejsca z tyłu i dość dużo miejsca z przodu. I tak sobie szybkiego wstępu jedziemy. No dobra, to zaczniemy od tego, co jest w zasadzie najbardziej istotne w tym samochodzie. I mam tu na myśli to, że to jest po prostu muł. Muł roboczy. Kiedy wsiadałem sobie w ten samochód, chłopaki z wypożyczalni powiedzieli mi, że no tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że w ogóle nie ma momentu. I faktycznie na tym dole tego momentu jakby bardzo mocno brakuje, co bardzo szybko może objawić się tym, że iż ten samochód będzie miał ochotę zgasnąć, jeżeli nie dostanie odpowiednio dużo odwrotów na dzień dobry. Ja w związku z tym już się do, do tego przestawiłem na to i w związku z tym ruszam już zdecydowanie bardziej żwawo. Przyspieszanie tym samochodem nie budzi żadnych emocji. Można powiedzieć, że przyspieszanie w tym samochodzie usypia. Wiecie, to jest tak, że na pierwszym biegu rzucacie pierwszy bieg jest taki uuu, jedziemy, dwójka, jej, napędzamy się, trójka, uuu, będzie szybciej, czwórka, mm. Im wyżej, tym gorzej. Niestety. Trochę mnie to zaniepokoiło. Znaczy, wiecie, do jazdy po mieście to tam jest mały pikuś, tak. A do miasta nie potrzeba strusia pędzi wiatra, zwłaszcza jeżeli ktoś potrzebuje po prostu e, samochodu, który będzie mułem roboczym, który przewiezie całkiem sporo z miejsca A do miejsca B, nie ma żadnego problemu. Natomiast już na trasie wyprzedzanie czasami było bardzo emocjonujące. No, serce w przełyku, wiecie, ta niepewność, zdążę, nie zdążę, uda się, nie uda się. Generalnie trzeba bardzo mocno zmienić e, nastawienie do tego samochodu, do wyprzedzania nim. I mam tu na myśli to, że trzeba przewidywać tak na trzy kilometry w przód. Nie no dobra, może trochę przesadziłem. E, ale naprawdę zdecydowanie więcej miejsca potrzebujemy na to, żeby ten samochód po prostu chciał wyprzedzić. Nawet jeżeli wklepiemy mu na maksa, na tym czwartym biegu to to w ogóle nie działa. Na trzecim biegu to też nie działa. Ten samochód przyspieszał mi do setki w jakieś piętnaście sekund. Uff. No ale cóż, mamy tu silnik jeden cztery, kochany downsizing. E, o mocy jakiejś tam śmiesznej to jest oczywiście niedmuchnięte w żaden sposób. E, w związku z tym, no, no, no muli, no co tu dużo mówić. Aczkolwiek plusem tego auta może być to, że zapakujecie tutaj gaz. Także jeżeli poszukujecie samochodu, który można załadować i który chce jechać, to nie z tym silnikiem. Mamy tutaj porażkę. Natomiast jeżeli szukacie czegoś, co będzie oszczędne, to całkiem może Wam to się udać, zwłaszcza że tak jak Wam mówię, tutaj wrzucicie sobie gaz bez problemu. Natomiast ja tym samochodem z wyłączonym autostartem, akurat teraz go nie wyłączyłem, no ale spoko, niech sobie popracuje. Jest to jest, turbo nie mamy, to mnie to nie boli. Szkoda trochę rozrusznika, ale to nam ulewa. Tym samochodem na chwilę obecną zrobiłem sześćset pięćdziesiąt dwa kilometry.
I średnie spalanie na tej przestrzeni to sześć i osiem litra. Tutaj od razu zaznaczam, że połowa z tego to była trasa, połowa z tego to było miasto. Także tak jak Wam mówiłem, jeżeli ktoś szuka jakiegoś oszczędnego samochodu, pakownego, oszczędnego samochodu, a przyspieszenie jest dla niego gdzieś tam na drugim miejscu, jak najbardziej nie ma problemu. Bo tutaj naprawdę można wciągnąć ciekawe spalanie. Ja trzymałem sobie sto czterdzieści, czasami trzymałem sobie sto pięćdziesiąt. Po mieście też tak w miarę przepisowo, choć bardziej tak pod kątem też dżentelmeńskiego plus dziesięć. Także jak na taką jazdę naprawdę powiem Wam, że okej. Natomiast też to jest to, co Wam powiedziałem na początku, w pierwszych wrażeniach z jazdy, ten samochód to jest po prostu bieda edition i to znaczy, że tu po prostu nic nie ma. I kiedy mówię, że nic tutaj nie ma, mam na myśli, że naprawdę tutaj niczego nie ma. Łącznie z tym, że w wersji podstawowej bardzo dużo rzeczy musicie sobie wziąć jako dodatek. Są tutaj tylko dwa dodateczki. Jeden to jest biznes, czy jak to się tam nazywało, polega to na tym, że mamy po prostu Bluetooth. Eee, mamy kierownicę obszytą skórką i drążek zmiany biegów obszyty skórką. Do tego dochodziło jeszcze właśnie to pompowane oparcie na lędźwia i do tego to było chyba tyle. Mamy też ten zestawik LEDowy. Mam tu na myśli to, że mamy doświetlanie zakrętów.
Za pięćset metrów skręć w prawo w zjazd.
I to doświetlanie zakrętów po prostu polubiłem od samego początku. Wydaje mi się, że warto wziąć do tego samochodu ten pakiecik. I teraz wszystko to jest bardzo ciekawie rozwiązane. Co tu mam na myśli? Wyobraźcie sobie, że w tej wersji podstawowej nie ma czegoś takiego jak czujniki cofania. Natomiast nie przeszkodziło to konstruktorom, żeby zostawić coś takiego, że jak wrzucacie sobie wsteczny bieg, to muzyczka Wam się wycisza z automatu. Co jest dosyć mylne. Rzekłbym nawet bardzo mylne. Mając na uwadze, że pierwsze moje parkowanie, leci sobie muzyka, jest przyjemnie, wrzucam wsteczny bieg, muzyczka mi się przygasza, jest super, oczekuję małego pik, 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 pik podpowiedzi pod tytułem daleko, blisko, ciepło, zimno i okazuje się, że ja dojeżdżam, a tam nic. I tak sobie myślę, miałem to i czterdzieści i tam też w sumie ten, te czujki cofania były, ta kamera cofania były, tu, była, tutaj nie ma. E, I tam było to troszeczkę takie też mylące, tak jak Wam powiedziałem, pod tym względem, że no coś mi pikocze, mówi mi, że jedź pan, jedź pan, będzie dobrze. Kamera mówi mi, człowieku, tam tyle miejsca, nie? A ty wychodzisz z samochodu, jesteś tyle od ściany. To mając na uwadze, że to pamiętałem właśnie z i czterdzieści, przy tych czujnikach cofania i tej kamerki, że troszeczkę potrafią oszukać, to stwierdziłem, dobra, zatrzymam się, wyjdę, zobaczę, nie? I po prostu na żyleteczki zatrzymałem się przy moim samochodzie.
I wówczas zorientowałem się, bo sobie spojrzałem, że no, ale tam nic nie ma, nie mam, nie mam czujników parkowania, naprawdę śmieszne. Śmieszne jest to dla mnie, że nie ma czujników parkowania, ale mimo wszystko e, system wycisza mi muzykę podczas wrzucenia wstecznego biegu. Oczywiście, jak wiadomo, jest to wszystko kwestią e, tego, co tam sobie kupicie, tak?
Za pięćset metrów skręć w lewo na rozwidleniu.
Bo opcji doboru do tego samochodu jest po prostu multum. E, pakietów e, cała masa, jest tam cztery, są cztery wersje, wiadomo, że można sobie to wszystko konfigurować. Natomiast tutaj jest taka troszeczkę, tak jak Wam mówiłem, bieda edition. E, I to, co trzeba, należy od razu powiedzieć o tym samochodzie, żeby nie było, że cały czas się tylko czepiam, e, to to, że to jest kolejny Hyundai, w którym wszystko jest rozłożone tak super ergonomicznie, że przyzwyczajenie się do tego zajęło mi jakąś jedną jazdę. Wsiadłem sobie po prostu do tego samochodu, wykonałem ten, ten film z pierwszymi wrażeniami i ja już wiedziałem, gdzie wszystko jest w tym samochodzie, gdzie są wszystkie przełączniki, guziczki, co się czym robi. Powiem Wam, że tutaj akurat nie mam się nawet do, do czego doczepić, bo tam jeszcze W I P czterdzieści to bym jeden guziczek sobie przeniósł, ale tutaj to absolutnie wszystko jest na swoim miejscu. To oczywiście, tak jak Wam mówiłem, to jest bieda wersja. W związku z tym na tym naszym wyświetlaczu yy, sztucznie przeładowanym również moim zdaniem funkcjami, no bo bez przesady, ale jeżeli wchodzę sobie w jakiekolwiek opcje i widzę, że mam tutaj całą masę rzeczy do wyboru, to chciałbym, żeby tam były faktycznie ukryte jakieś opcje, a nie, że sobie wejdziecie i możecie wybrać podświetlenie czarne albo białe. No, jest na to całe podmenu, więc wydaje mi się, że to jest takie sztuczne obszycie wszystkich tych przycisków tutaj, żeby człowiek, który wchodzi sobie do samochodu, myślał sobie, o matko, ale tu mam możliwości, ile to jest ustawień, jak to można pięknie wszystko zrobić. Ale okazuje się, że nie. Jest tego bardzo niewiele. I w związku z tym, no troszeczkę sobie śmiechłem, nie? Troszeczkę sobie śmiechłem. Zmierzałem do tego, że mm, mamy tutaj tą biedę wersję, że można było wywalić tych kilka funkcji, ee, że są świetnie ułożone przyciski, tutaj bym sobie niczego nie zmienił. Mm, może poza audio, chciałbym mieć lepsze audio w tym samochodzie, ponieważ no ta seria tutaj to ani basem nie zagra, ani dźwięk jakiegoś super ekstra nie daje. Naprawdę powiem Wam, że to jest chyba najbiedniejsze audio, jakie do tej pory spotkałem w tych samochodach, które sobie testuję. Bo mi, pomimo tego, że bas mam już podbity na maksa i w zasadzie nawet nie musiałem tego robić, ktoś zrobił to już za mnie wcześniej. Eee, pomimo tego, że to wszystko jest ustawione dosyć sensownie, to po prostu tutaj nie ma żadnego brzmienia. Do jazdy oczywiście wystarczy, radia się posłucha, aczkolwiek żeby to zrobiło jakiś efekt nawet pół wow, to nie.
Absolutnie nie. Widziałem też, no tak jak Wam mówiłem, tą wyższą wersję. Miałem okazję sobie chwilę tam posiedzieć, pobawić się z właścicielem funkcjami, ustawieniami. No i tam już mamy znany z i czterdzieści kolorowy wyświetlacz dotykowy z całą masą funkcji, które faktycznie działają, z kamerą cofania, która co prawda z tego, co słyszałem, dosyć mocno patrzy w dół, ale jest. Tutaj kamery cofania nie mamy. Można powiedzieć, że jest to taki samochód mm, naprawdę golas, oddający hołd temu, co zawsze było tam kiedyś, kiedyś, tak? Gdzie te samochody nie były obładowane całą, całą tą elektroniką. Dla takich samochodowych purystów powiedziałbym samochód idealny. Do tego siedzenie powiem Wam, że chciałbym, żeby było nieco wygodniejsze. W i czterdzieści miałem zdecydowanie wygodniejszy fotelik. E, tutaj to jest to, co Wam mówiłem i zdania do tej pory nie zmieniłem. E, odczuwam, że trzymanie boczne przy, przy tyłku jest tro-, trochę za, za blisko. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś będzie miał większy tyłek ode mnie, to może to odczuć szybciej. Ewentualnie nie bardzo, bo się potem po prostu no, inaczej się na tym ułożę. Natomiast no, dla mnie no, jest to odczuwalne. Także na pewno można było to zrobić lepiej. Yy, ale to, co najbardziej mnie ucieszyło w tym samochodzie i sprawiło, że przyklasnąłem z zachwytem, to asystent pasa. Jak jechałem sobie w Peugeocie, to Peugeot w tym asystencie pasa miał coś takiego, że on dojeżdżał do krawędzi tak: o Jezu, linia, skręcaj, o Jezu, druga linia, skręcaj, o nie, znowu linia. I tak, wiecie, ta kierownica tak bardzo mocno się e, skręcała, że ten samochód się odbijał jak piłka o ścianę, nie, od tych pasów. Natomiast w przypadku tego asystenta pasa jest to o tyle fajne, że to jest taki asystent, powiedziałbym, z krwi i kości. Jest jak taki dobry pan instruktor, który jedzie, wyjeżdża z tobą po raz pierwszy na miasto i on ci daje sugestie, tak? On ci nie łapie tej kierownicy, jej nie wyrywa spod siebie, tylko łapie ci tą kierownicę i robi takie: odjedź troszeczkę od tego krawężnika, ale nie tak blisko tego środka jezdni. Wiecie, ta kierownica sobie zdecydowanie e, wolniej, mm, wolniej skręca. To wszystko jest takie bardziej płynne, dzięki czemu macie wrażenie, że faktycznie jest to taki efekt dobrego kolegi, który siedzi sobie na fotelu bocznym, to akurat smarkasz nosa, czy robisz coś innego na swoim Instagramie, a twój kolega z boku trzyma kierownicę i ją po prostu za ciebie skręca, nie? Co prawda na niektórych tam większych łukach yy, możecie mieć problem, co prawda najlepiej działa tylko i wyłącznie na jakiejś szybkostradzie, gdzie faktycznie widzi wszystkie białe linie, bardzo często po prostu nie rozpoznaje krawężnika jako krawędzi. Ale nas yy, dobrą rzeczą jest to, że nie zauważyłem różnicy w działaniu tego systemu pomiędzy dniem a nocą, także naprawdę jestem mega zadowolony z tego, jak tutaj ten asystent pasa działa. Co, co prawda też
Trzeba mieć na uwadze, że on często nie działa. Tak jak Wam mówiłem, nie widzi na przykład krawężnika, nie rozpoznaje krawężnika jako krawędzi drogi. W związku z tym, jeżeli mamy dwupasmóweczkę, tak jak tutaj teraz, to jak widzicie, on teraz mi mówi, że w ogóle nie chce mi pomagać, bo on nie wie, co się dzieje. W związku z tym, no, jestem skazany tylko i wyłącznie na swoje umiejętności prowadzenia samochodu. O, ciągle tu jesteś, dotarłeś do tego miejsca, to znaczy, że ten materiał Ci się podoba. To pamiętaj jakieś aktywności, zostaw łapę up, zostaw komentarz. Jeśli jesteś po raz pierwszy, zostaw subskrypcję. Ewentualnie, jeżeli chciałbyś zobaczyć więcej takich luźnych recenzji, rzetelnych, to możesz postawić mi kawę. Tak, dokładnie, wbijaj do mnie na Patronite'a, dla Ciebie będzie to jak postawienie kumplowi kawę, dla mnie będą to środki potrzebne do prowadzenia tego kanału i przygotowania dla Was filmu. No dobra, co więcej o samochodzie. Generalnie, tak jak Wam mówiłem, jest spory, jest duży, aczkolwiek e, i czterdzieści było odczuwanie większe. E, zdecydowanie było tutaj więcej miejsca, zdecydowanie bardziej byliśmy tacy e, obudowani, powiedziałbym, taką łezką bezpieczeństwa. E, tutaj już jest bardziej klasycznie, wszystko co jest przed nami jest po prostu ustawione w linii prostej, to już tak nas nie otacza, nie otula, e, ale cały czas dosyć komfortowo, tak. E, klaustrofobii tutaj nie odczujecie. Jest sporo widoczności w lusterkach, w zasadzie można powiedzieć, że w tych lusterkach widać więcej niż, niż widać, bo lusterko obejmuje całkiem sporo stref, które i tak nie przepuszczają nam tego, co się dzieje za nami, bo to jest obudowa samochodu. I z tego, co też słyszałem od właściciela i trzydzieści, to to, że w tym wstecznym lusterku już tam, aczkolwiek nie jest to wagon czy tam kombi, no to tam to już w ogóle niewiele co widać. Ale widoczność na bok i widoczność w tym tylnym lusterku jest bardzo dobra. Yy, oczywiście w tych wyższych wersjach macie też możliwość yy, no, posiadania dwustrefowej klimatyzacji, sterowania tym wszystkim. Yy, no tu jest dosyć biednie, ale mamy oczywiście do wpięcia się, yy, mamy wejście A U X-a, mamy U S B, mamy też gniazdo ładowania, także wszystko, co nam potrzebne do szczęścia, wydaje mi się, że w tym samochodzie znajdziecie. Podoba mi się to, że wszystkie te systemy, które w tym samochodzie istnieją, można sobie bardzo łatwo dezaktywować przyciskiem, które są, przyciski są w takich miejscach no, lekko dostępnych, także nie stanowi to żadnego problemu. To nie jest tak, że musisz gdzieś tam się schylić, żeby coś tam wyłączyć, albo musisz się przekopać przez dziesięć tysięcy jakichś niepotrzebnych tobie opcji i funkcji na wyświetlaczu, żeby wyłączyć e, czy to trakcję, czy system autostartu. E, Wszystko to jest wyciągnięte do przycisków i chwała im za to, że nie bawią się tak jak Francuzi w to, by upchnąć wszystko
do komputerka. To mi się tutaj mega podoba, że jednak no wszystko, co potrzebujecie wyłączyć, włączyć, to jest dostępne. E, też przełączniki są, wystają poza obrys kierownicy, dzięki temu widać, e, jakie mają sobie funkcje i widać, co trzeba zrobić, żeby tej funkcji użyć. Natomiast poprzednio tam trzeba było przekręcić kierownicę, spojrzeć w tu, z, z, poza obrys właśnie tego koła kierownicy. No było to dosyć męczące. Kierownica dla mnie mogła być troszeczkę mniejsza, aczkolwiek jest bardzo wygodna. E, wszystkie te przełączniki, które znajdują się na kolumnie kierownicy, są też w tak idealnym miejscu, że trafiać na nie bez problemu, obsługuje się to wszystko tak intuicyjnie, że no tak jak Wam mówiłem, zresztą całość tego obsługuje się dosyć intuicyjnie do tego stopnia, że wystarczyło mi niewiele czasu na to, by e, przyzwyczaić się do tego, gdzie co jest i nawet w ciemnej nocy trafiać na to wszystko bez żadnych problemów. Także mega opcja. Niestety jest jedna rzecz, do której też bym się doczepił. Nie wiem, czy można sobie to wziąć e, jako dodatek, ale ta fajna półeczka, która znajduje się tu na dole, e, może mieć w sobie indukcję. Zauważyłem od razu, że tam idealnie leży sobie telefon, nie ślizga się, bo wykończone to jest wszystko takim materiałem, który nie pozwala latać temu telefonowi i tam może znajdować się indukcja. Chciałbym, żeby taka opcja była dostępna w większej ilości, większych, większej ilości modeli, z tego względu, że jednak teraz każdy podróżuje jednak z tym smartfonem, więc przydałoby się coś takiego. Ale podoba mi się, że w tym samochodzie mamy bardzo dużo rzeczy wciągniętych właśnie na ten ekran pomiędzy zegarami. Eee, mamy tutaj właśnie i to spalanie chwilowe, i ekonomizer, eee, spalanie średnie, wszystko to jest fajnie wyciągnięte, zaprezentowane w sposób czytelny. Mm, o wiele lepiej wydaje mi się nawet to wygląda niż w i czterdzieści, akurat zegary tutaj podobają mi się zdecydowanie bardziej. Eee, mamy tak, sporo takich e, dobrze pomyślanych schoweczków. Mam tu na myśli to, że zarówno w bocznych drzwiach schowacie sobie napoje, a także w tej centralnej konsoli macie dwa pojemniki na jakieś tam kubeczki, które też mają takie mm, fajnie dostosowujące się do wielkości kubka dociski, że możecie włożyć sobie czy mały kubek, czy większy kubek, czy małą puszkę, czy większe coś. Także jeżeli chodzi o taką ergonomię, jeżeli chodzi o użyteczność, schowek też jest całkiem sporych rozmiarów. E, oczywiście lusterka w e, naszej osłonie z, z, tym, z lampkami. Takie tam standardy. E, schowek na okulary, który no, nie wszędzie znajdziecie, a jest naprawdę czymś bardzo fajnym. Także można powiedzieć, że kosztem jakichś szmerów, bajerów mamy tutaj całkiem sporo fajnie przemyślanej przestrzeni do wykorzystania, łącznie z e, schowkiem oczywiście pod łokciem.
który z tego co widziałem w wersji tej no, biznes czy komfort, czy jak ona się tam nazywa, jest nawet regulowany. Fajna jest także ta dźwignia zmiany biegów. Naprawdę podoba mi się jej skok, jak ona pracuje, to że mamy ani taką sportową charakterystykę, że ledwo pchniesz i już jest bieg, ani taką ciężarówkową, że po prostu szarpasz się z tą dźwignią jak głupi.
Za dwieście metrów na rondzie drugi zjazd.
Po prostu jest idealnie. Do tego macie <laughs> coś takiego jak zatwierdzenie wrzuconego biegu, takie, taki wyraźny klik, który jak gdyby informuje, że dobra, wrzuciłeś ten bieg do końca, jest ok, możesz puścić sprzęgło, nie? Po prostu jest to bardzo mocno odczuwalne. Powiem Wam tak, gdyby nie to, że to jest taki mulasty samochód, w tej wersji przynajmniej, yy, to pewnie byłbym bardziej zadowolony, tak? Yy, no jest ok, no może nie ma tu się coś tam jakoś bardzo doszukiwać problemów w tym samochodzie, aczkolwiek gdyby ktoś w niego celował, poleciłbym wziąć jednak z mocniejszą wersją silnikową. No chyba że chce, tak jak Wam mówiłem, chcecie gaz, no to wiadomo, że, że nie do końca dacie sobie radę, tylko zostaje tam wers- ta wersja. Będziecie się musieli wówczas pogodzić z tym, że no ani na ćwiartce sukcesów żadnych nie osiągniecie, ani nikogo nie zaskoczycie swoim przyspieszeniem. Natomiast na pewno sąsiadom opadnie kopara, jak im powiecie, ile ten samochód pali. Również w bagażniku jest całkiem sporo miejsca, jest tam kilka ciekawych schowków, zarówno na koło zapasowe, jak i na jakieś narzędzia, które możecie sobie wozić, na gaśnicę, apteczki. Na to wszystko możecie to pięknie sobie ładnie poupychać, takie wiecie, rzeczy, które przeważnie walają się w tych bagażnikach tylko i wyłącznie dlatego, że nie ma na nich miejsca, a musicie je mieć ze sobą. Tu jest to wszystko tak fajnie rozplanowane, że możecie to sobie wszystko ładnie pokitrać, pochować. Elegancko. No dobrze, moi drodzy, to szybkie, krótkie podsumowanie. Na pewno ten samochód będzie się nadawał dla wszystkich osób, które mają, powiedziałbym, liczniejszą rodzinę, potrzebują coś przewalić z lewa na prawo. Eee, tu jest naprawdę dużo miejsca, dużo komfortu. Myślę, że bez problemu pięć osób będzie, będzie podróżować sobie mega komfortowo tym samochodem i do tego pomieści bez problemu sobie bagaże, aczkolwiek nie jest to na pewno samochód skierowany, przynajmniej w tej wersji silnikowej, do kogoś, kto lubi, no bo jest zdecydowanie mulasty, zdecydowanie wolny, także jeżeli ktoś nie potrzebuje stusia pędzi wiatra i bardziej zależy mu na ekonomii podróży, aniżeli na prędkości towarzyszącej temu, to jak najbardziej na tak.
Za pięćset metrów skręć w prawo.
A w tym odcinku, moi drodzy, było na tyle, także standardowo, jeżeli się podobało, to pamiętajcie, żeby zostawić łapę up albo inną aktywność z swojej strony. Jeżeli macie ten samochód, to prośba o to, żebyście dali znaka, jak Wam się jeździ, jak Wam się ten samochód sprawuje. Jestem pewien, że osoby szukające informacji na temat tego samochodu będą wdzięczne za każdą rzetelną informację z Waszej strony. Ja odsyłam Was również do siebie na Facebooka, na Instagrama, gdzie znajdziecie zdecydowanie więcej aktywności. A w tym odcinku to było na tyle, także standardowo do zobaczenia i do usłyszenia przy okazji kolejnej okazji. Na razie.